Dziś zapraszam Was do świata Toyoty, a konkretnie do najnowszej odsłony modelu Corolla Cross. Przygotujcie się na pokaz odświeżonej stylistyki, nowych technologii i debiutu sportowej odmiany GR Sport. Na koniec dowiecie się, kiedy ten wszechstronny SUV zawita do europejskich salonów, a także wymienimy wady i zalety tego modelu. Nowa Corolla Cross przechodzi prawdziwą metamorfozę. Z przodu króluje elegancki grill o motywie plastra miodu, który nie tylko wygląda nowocześnie, ale też poprawia przepływ powietrza do silnika. Reflektory LED zostały przeprojektowane, teraz wyposażono je w adaptacyjne światła drogowe, które automatycznie dostosowują strumień światła, by nie oślepiać innych kierowców. Z tyłu uwagę przyciągają głębokie tłoczenia, dynamiczne lampy i efektowne 18-calowe felgi, które podkreślają SUV-owy charakter auta. We wnętrzu zmiany są równie zauważalne. Większa konsola centralna kryje ukryte schowki na smartfona, przesuwny podłokietnik oraz nowe uchwyty na napoje. Gałka zmiany biegów zyskała sportowy charakter, a ładowarka indukcyjna i łączność Android Auto oraz Apple CarPlay to standard. Przed kierownicą rozciąga się 12,3-calowy wirtualny kokpit, a multimedia są wyświetlane na 10,5-calowym ekranie dotykowym. W nowych wariantach mamy też podgrzewane fotele, kierownicę, oczywiście od wersji Style, oraz nastrojowe oświetlenie diodowe w topowej wersji Executive. Toyota zadbała o to, aby każda podróż była przyjemniejsza. Lepsze materiały wygłuszające w miejscach łączenia dachu niwelują odgłosy deszczu, zaś dodatkowe izolacje przy tylnych kratach wentylacyjnych redukują hałas i drgania dla pasażerów z tyłu. W najwyższych wersjach znajduje się trójwarstwowy panel w desce rozdzielczej, który skutecznie tłumi dźwięki z komory silnika. Jednostki, jakie zobaczymy w tym samochodzie, to oczywiście hybrydowe napędy 1.8 i 2.0. Gwarantują one płynną pracę i niskie zużycie paliwa, a w trybie AWDI dodatkowy silnik elektryczny na tylnej osi wspomaga trakcję. Dodano także tryb Snow Extra. Poprawia start i stabilność na śniegu, wykorzystując tylny silnik elektryczny w momencie przyspieszania i zwalniania. Spalanie, jakie podaje producent, to około 5 litrów. Znając życie, będzie to około 6. Największą niespodzianką jest wersja GR Sport. Czarny dach, 19-calowe felgi, czarne logo Toyoty i agresywny grill nadają jej drapieżny charakter. Wewnątrz czerwone przeszycia na fotelach z ekologicznego zamszu, zawieszenie obniżone o 10 mm i zmodyfikowany układ kierowniczy gwarantują jeszcze większą radość za kierownicą. Po raz pierwszy pojawia się także tryb sport, szybsza reakcja na gaz, mocniejszy hamulec silnikowy i dynamiczne wrażenia. Oczywiście i tu nie zabrakło trybu Snow Extra, by GR Sport radził sobie pewnie nawet na zaśnieżonych drogach. Jak wiemy, każdy samochód ma swoje wady i zalety. Do zalet zaliczyłbym tutaj przemyślany lifting designu, komfortowe, ciche wnętrze, rozbudowany pakiet asystentów, także wersja GR Sport dla bardziej wymagających to bardzo fajny dodatek, a także niskie zużycie paliwa, jak podaje producent. Natomiast w wadach nie mogło zabraknąć, że jest to cięższa konstrukcja niż Corolla Sedan. Dla niektórych zaawansowana elektronika może być zbyt rozbudowana. Mimo że tutaj producent podaje, że jest to dynamiczny samochód, AWD, Ale bądźmy szczerzy, nie jest to samochód sportowy w pełnym tego słowa znaczeniu. Cena topowych wersji może zbliżać się do Toyoty RAV4. Ostatnią wadą jest to oczywiście opcjonalny napęd AWDI, który podnosi koszty zakupu, a także późniejszej eksploatacji. Corolla Cross 2025 to model, który łączy sprawdzoną niezawodność z nowoczesnymi technologiami i odświeżonym stylem. Jeśli szukamy kompaktowego SUV-a z godnym uwagi zużyciem paliwa, cichym oraz komfortowym wnętrzem i pakietem zaawansowanych systemów bezpieczeństwa, będzie to jedna z najlepszych propozycji w tym segmencie. Wersja GR Sport doda charakteru i ostrzejszych wrażeń za kierownicą, ale trzeba liczyć się z wyższą ceną. Taki design przyjęła nowa Toyota Corolla Cross. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym odświeżeniu, czy bardziej na plus, czy na minus. Zapraszam do zostawienia suba na kanale, aby być na bieżąco z nowościami motoryzacyjnymi. My widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, cześć!